Aleksandr Spiesiwcew, seryjny morderca, schizofrenik, kanibal i gwałciciel. Czyny, których dopuścił się Spiesiwcew, przechodzą ludzkie pojęcie. Ale jego życiorys jest też przykładem tego, jak potwornego człowieka mogą wyhodować patologiczne warunki. Ojciec sadysta stosujący na rodzinie tortury, niezdrowa relacja z matką, która mało tego była jego pomocniczką w zbrodniach. Oto historia potwora z Nowokuźniecka. Spiesiwcew urodził się 1 marca 1970 roku w rosyjskim mieście Nowokuźnieck na Syberii. Wychowywał się w rodzinie, w której matka kochała go ponad wszystko, a ojciec torturował fizycznie domowników. Młody i pełnoletni już Aleksandr wciąż spał ze swoją matką w jednym łóżku. Jego pierwsze zabójstwo miało miejsce w późnych latach 80. Brutalnie zamordował swoją narzeczoną. Nie trafił jednak za to do więzienia, lecz do szpitala psychiatrycznego jako zdiagnozowany schizofrenik. Wrócił jednak do domu rodzinnego na początku lat 90. Matka przywitała go z otwartymi ramionami. Ojciec w ogóle nie interesował się synem i już wcześniej zniknął, nie zostawiając po sobie śladu. Latem 1996 roku w rzece Aba płynącej przez miasto Nowokuźnieck zaczęto wyławiać ludzkie szczątki. Rozmiary ciał wskazywały na to, że są to kilkuletnie dzieci. Zwłok było na tyle dużo, że milicjanci pracowali na 3 zmiany, razem z nurkami przeszukującymi koryto rzeki. Nowokuźnieck w tamtym czasie zmagał się z ogromnym problemem bezrobocia. Już wcześniej plotkowano o tym, że w mieście tajemniczo znikają dzieci. Jednak milicja w miejscu uderzonym taką stopą bezrobocia nie miała możliwości, by skupiać się na poszukiwaniu zaginionych. Dopiero odkrycie takiej ilości ciał zmotywowało funkcjonariuszy do odnalezienia sprawcy tych przerażających czynów. Winnego odkryto przypadkiem. W październiku 1996 roku jedna z mieszkanek bloku przy ulicy Aleja Pionierów zgłosiła awarię hydrauliczną. Ekipa hydraulików wezwana na miejsce ustaliła, że do usterki doszło w mieszkaniu 357. To tam mieszkał Aleksandr wraz z matką Ludmiłą.
Gdy zapukali do drzwi, usłyszeli jedynie szczekanie dużego psa i mężczyznę krzyczącego, że matka zamknęła go w mieszkaniu i nikogo nie wpuści. Do akcji po chwili wkroczyła milicja, która wyważyła drzwi. Nie zastali początkowo nikogo poza psem. Usłyszeli za to dziwne dźwięki przypominające wołanie o pomoc. W pokoju na kanapie leżała nastolatka, skrępowana i ranna w brzuch. Po wezwaniu lekarzy stróże prawa, przeszukując lokum, odnaleźli ludzkie ciała leżące w zapleśniałej wannie. Ciała dwóch nastolatek. Olga, dziewczynka, która przeżyła, składała zeznania, w których mówiła, że zmuszano ją do ćwiartowania ciał koleżanek i kanibalizmu. Młoda dziewczyna zmarła niestety dzień później w szpitalu. Aleksandr do wszystkiego się przyznał. Okazał się kanibalem, gwałcicielem, torturującym ofiary. W jego zbrodniach pomagała mu matka, która gotowała zwłoki na obiad i zwabiała ofiary do mieszkania. Spiesiwcewa skazano na karę śmierci. Potem zmieniono ją na karę dożywocia. Sprawca jednak znalazł się w zakładzie dla obłąkanych przestępców. Orzeknięty został niepoczytalnym i chorym psychicznie. W tym miejscu przebywa do dziś. Odsiedział też 10 lat w kolonii karnej. Jego matka, będąca wspólniczką w zbrodniach, skazana została na dożywocie.